Cześć, witajcie, widzimy się podczas zbioru mieszanki gorzowskiej i czwartego pokosu. Dzisiaj koszone, przed chwilą skończyłem kosić, umyłem przednią kosiarkę już na zimę, tylnie jeszcze zostawiłem, z tylnymi się zejdzie, to się kiedy podepnie specjalnie. No i tak dzisiaj rano koszone, dzisiaj była super pogoda, jak na październik, dwadzieścia stopni nawet z kawałkiem, trochę wiaterku. No i tak, i zbieram tutaj co było rano koszone, ta gorzowska. Nie są takie wałki może zbyt duże, zależy w sumie gdzie. I nie jest taki gnój jak na razie. Jak na razie idzie dobrze, zobaczymy dalej. Na pewno woda spod przyczepy nie leci, a to znaczy, że, że nie jest taka mokra. I ona dosyć żywa jest, bo ona jeszcze nie przekwitła. Ta wyka, ani koniczyna. No zobaczymy, na razie się zbiera bardzo lekko. Jutro ten deszcz nadają, na pewno po tym deszczu będzie mokrzejsza jak teraz. Ważne, że teraz za pogody zbierana, niby dzisiaj koszona, ale jest towar dobry, nie jest za mokry. No nie ma śladu, że się miele w rotorze, tak jak w tamtym roku takie masło się robiło. No także działamy. Dzisiaj szesnasta trzydzieści, trzydzieści jeden hektarów położone, na spokojnie po ósmej zacząłem. No i działamy teraz. Dzisiaj można troszeczkę jeszcze podciągnąć tej roboty. Może najpierw te gorzowskie zebrać. Nie daj Boże doleję i, i będą się i kolejny rżnąć na polu i, i gnój będzie z niej. Ale nie przybywa tak na przyczepie, te wałki takie nie za straszne wam powiem. Hmm, tutaj dołkiem to są. Za dużo nie będzie tej gorzowskiej, ale o, tak jak tutaj tym dołkiem, co wychodziłem, jak kosiłem, to jest super. No na pewno na wiosnę będzie więcej, bo tutaj szału nie ma. Ale zawsze to jakaś pasza, tak? Tak by pole leżało odłogiem pod kukurydzę po jęczmieniu. Kawał czasu, a tak zawsze trochę tej paszy będzie. Druga przyczepa. Tutaj sąsiad pomaga. No jednej z hektara można zapomnieć niestety. Zobaczymy, pięć hektarów tutaj jest. I czy weźmiemy jedną już zawiozłem na te trzy przyczepy? Pewnie nie.
Chociaż no, pewnie niecałe cztery wyjdzie z tych pięciu hektarów. No to jeszcze nie jest taka zła. Trochę jednak wyszedłem przy wywalaniu. Leciało trochę z przyczepy. <laughs> Świeżo koszone, ma trochę wody w sobie jednak. Trawa pewnie nie będzie taka mokra. No jednak gorzowska to wiadomo. No już zaraz chyba przyczepę będzie miał sąsiad. Ja zaraz pół, no to jeszcze jedna pewnie nie cała stąd będzie. Chociaż no ciężko powiedzieć, tak się wydaje, a jeszcze pewnie sporo wezmę. Tam jest sklina. Gdzieś pewnie trzy i pół z tych pięciu hektarów. No to jeszcze, kurde, na to jak ona wyglądała. Nie jest źle, nie ma co narzekać. My to i tak mamy duży zapas trawy, ale wiadomo, na sprzedaż też nie zaszkodziłoby, jakby było więcej. <laughs> No ale i tak na to, jak ona tu wyglądała, to jest super, trzeba się cieszyć. No nie, nie będzie czterech stąd. Już się ściana pochyliła. Jeszcze trochę wsadzę. Tutaj sklina ten wałek, no i po długości tam jeden długi został. Tu jeszcze pewnie trochę wezmę tego długiego. No to prawie trzy będą tutaj z pięciu hektarów. No, to tak szału nie ma. Ciekawe co dalej. Następne działki co pokażą, ale też tak się wydaje, może jak się kosiło objętościowo, że jest fajnie. Ale wchodzi jednak jej, wchodzi. No, ja jeszcze trochę też wcisnę. Mm, albo tu się wciąć, albo dobra, jadę do brzega. No to jak pięć hektarów, yy, trzy przyczepy, a piętnaście i pół wszystkiego. No to jeszcze dziesięć i pół, to sześć przyczep, no siedem może, tam trochę lepsza będzie kawałkiem. To dziesięć przyczep gdzieś pewnie około będzie z tej gorzowskiej. To w sumie jeszcze nie ma tragedii. No i następny kawałek tutaj u nas za oborą. W tych dwóch w sumie jest y, osiem i pół. To były trzy przyczepy, teraz będą dwie, będzie pięć. Na te dwie tutaj nie weźmiemy pewnie. Nie wiem, czy to kurczę nie lepsza. Tutaj saletra poszła, a tam nie. Się wydawało, jak chodziłem, że nieduża, a jak się skosiło, to, to jednak jest troszkę tego towaru.
No się okaże, ile na dwie weźmiemy, ile zostanie. Już ciemno, w pół do siódmej wieczorem. No już zobaczcie, środek nocy jakby był. No ale trochę dzisiaj by pasowało podgonić robotę, bo ten deszcz od czwartej rano do ósmej e, pokazuje nawet. Tam niby niedużo, bo tam e, od jednego litra w godzinę pokazuje, to tam przez trzy cztery godziny to ze trzy litry może. No to tyle co nic. No ale zawsze będzie już więcej z głowy, a tutaj na Gorzowską jakby dolało, to by i kolejne się żnęły sporo. No i też dużo mokrzejsza by była, a tak jednak no trochę leci woda z niej. Ale jest towar dobry. Nie jest taki gnój i takie masło. No i zaraz będzie przyczepa. Tutaj jest chyba lepsza. Tak się nie wydawało, a, a jednak jest sporo lepsza. Nocna akcja można powiedzieć, a tu dopiero dziewiętnasta czterdzieści siedem. Hm. No zbieramy na razie. Cały czas tą gorzowską. Tam u nas było z tych ośmiu i pół pięć. Tak, pięć przyczep, nawet tam chyba nie cały. No to tak troszkę więcej się spodziewałem w sumie. Ale tak jak mówię, trzeba się cieszyć, że, że i tak to coś urosło. Tutaj jest bardzo ładna. Tutaj jest D S V na części, co było zasiane, i ten Top Maximus top nasion. No ładna tutaj jest. dwa i pół hektara, a pewnie będą niecałe dwie przyczepy. Drugi raz w koło idę, a już zaraz pół przyczepy pewnie będzie. No na razie nie pada. Na rano dopiero nadają. To sporo zbierzemy tej gorzowskiej. W sumie tylko zostanie pewnie na jutro te cztery hektary tam co jest. No to w sumie i dobrze, bo trawa to tam nawet jak popada, to, to myślę, że będzie szła. No a ta gorzowska to jednak ciężka jest do wysuszenia. A ogólnie no nie jest takie błoto. Dobrze się zbiera nawet. W pryzmie się to wymiesza z trawą i będzie dobrze.
No nie myślałem, że dzisiaj aż tak pójdzie robota. Miało być jutro zbieranie. A to sporo dzisiaj jeszcze będzie ogarnięte. Żeby to bliżej było wożone do nas, to kurczę, no sporo by było zebrane. Tamte osiem hektarów ponad to przecież to praktycznie przy silosach. Moment by było ogarnięte. Ale chyba później w dzień ma być jutro pogoda. Pojutrze mamy sobotę. No trochę się mieli w rotorze tutaj przy tym lasku w dołku. Na sobotę pojutrze ma być też pogoda. To aby do niedzieli ogarnąć, żeby w niedzielę już nie zbierać. No bo jeszcze tam mam zebrać u wujka, co nazbierze trawy. Eee, to może się ogarnie. I w niedzielę to i deszcz nadają. No zbieram tutaj teraz tą trawę na torfie. Tutaj kurde z tych czterech hektarów. Tu co ta najlepsza trawa była, jak kosiłem. Więcej będą jak trzy przyczepy. Już jedna, teraz ja będę drugą miał i tam się dobieraliśmy, to z dwie i pół. No jeszcze jedna na pewno będzie, czyli gdzieś ze trzy i pół pewnie. No to bardzo ładnie. Tylko no fakt, jest tutaj zielona, świeżo koszona dzisiaj. No to jej tak nie wciśnie nie wiadomo ile. No będzie, kurde. Przybywa na przyczepie. Jestem tu na tym kawałku, co się trawa nie udała na wiosnę, na tym torfie, co były wtopy. Wiecie, o który chodzi na pewno, bo tutaj podczas koszenia nagrywałem. No i mokro jest, tam trzy wałki trzeba w poprzek zostawić. Teraz jestem z pustą przyczepą, zobaczymy, ile tu się uda zebrać. No najgorzej tutaj właśnie jest na samym końcu tego lasku. No, zostawię tutaj, bo to się tylko później i tak zobaczcie, jak tu się żnęło już. Już przyczepa się dała i podbierak uniosłem, żeby może jakoś przyjechać, ale to nie ma sensu chyba. Zostawimy to i tyle, bo to i tak tam jeszcze się zakopiemy i, i dopiero będzie.
No tutaj trochę było towaru, więcej jak dwie przyczepy na pewno. Z hektara osiemdziesięciu i tam za drogą jeszcze chyba czterdzieści ary, czy pół hektara. No to takie krótkie w najgorszych miejscach tutaj pozostawiane. Może z pustą tutaj jakoś dam radę. No tu nie jest źle, najgorzej tam w poprzek. Może kurde i ten jeszcze jeden wałek bym sprzątnął, ale już nie chcę, bo tam kurczę tutaj się właśnie zakopałem z talerzówką. Tutaj się podsieje najwyżej na wiosnę w poprzek. Tutaj i tak właśnie tym miejscem nie ma trawy, to i tak muszę podsiać i tak. Teraz już na zimę nie warto. Ale no tutaj dotąd na pewno trzeba podsiać, a dalej trochę gorzowskiej było wsiane. To tutaj też podsiejemy najwyżej. Ło! O, poszło. Całe szczęście, że pusta przyczepa. No dalej się nie chcę pchać. Tutaj zacienione przy tym, przy tych drzewach i teraz wiadomo jakie są pogody. O, ale tutaj to żem zorał pole. Wo, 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 wo. Tu coś przysiadło. Pewnie wjechałem w tą kolejnę, co, co ulgnąłem na wiosnę. Jeszcze kurczę. Jeden wałek może jakoś domordujemy. No tutaj myślę, że ta ziemia się odleży. No tych torfów kurde nie należy orać. Przynajmniej się kawałek urównał, ale co z tego jak... Jak tutaj jest problem teraz, żeby to zebrać przyczepą. No belarko może tutaj wiedzie, to najwyżej ktoś tutaj sobie zbeluje. Tam, u, tam trochę też wpadła przyczepa. No nic. Ważne, że tutaj dalej jest sucho. Tutaj już spojrzeć to w miarę to wygląda. Najgorzej tam jest. No dobra, uciekamy stąd i tak. Myślałem, że tu będzie też źle, ale tu jest ok. Najgorzej tam. Tam się poryło. Tutaj w miarę. No nic, musimy to zostawić, chyba że jeszcze na sam koniec spróbować. No zobaczę. No ale raczej nie, tutaj ktoś sobie niech to zbeluje. Może ze dwie bele będą. No i popadało w nocy. Dzisiaj o jedenastej ruszyliśmy gdzieś. Mokra jest dużo mokrzejsza niż wczoraj. Zobaczcie, wczoraj od razu po koszeniu była pewnie suchsza niż, niż teraz po tym deszczu, ale trochę teraz się rozpogodziło. To może będzie przesychać.
Ostatnia działka z Gorzowską. Dobrze, że wczoraj się zebrało sporo jej. I zostaną tylko trawy. No to trochę będzie tych przyczep, nie wiem czy nie osiemnaście. Wszystkich. Teraz będzie czternaście, jak te przywieziemy. Jeszcze tu pewnie z Gorzowskiej jedna i tam no siedemnaście na sto procent będzie w pełni. Z tych trzydziestu jeden. No Gorzowskiej z tych piętnastu pewnie wyjdzie z dziewięć. No to ładnie, kurde, no jak na czwarty pokos i yy, na słabszą Gorzowską to, to jest dobrze, tak mi się wydaje. To wiadomo, teraz tak na przyczepę dużo nie wsadzi, bo to jednak ciężar. Tutaj też takie te wałki nie za duże tej gorzowskiej, ale coś tam, coś tam będzie. Tutaj jest B G trzynaście. Trochę się uzbiera. No, wczoraj się nie odzywało sprzęgło, a dzisiaj dzisiaj już tak. Dam na automat i tyle. Mój mieli się w rotorze dzisiaj już. No co zrobić, tam dużo nie popadało, trzy litry chyba, ale jednak trochę przemoczyło już i trawa młoda. Leci z przyczepy? Leci trochę. Mm. No niestety taka jest teraz jesienna pogoda. Nie wysuszy tej trawy. Wczoraj super wyschło, kurde, dwadzieścia ponad stopni. Wiatr. No ale co zrobić, dzisiaj już zmiana pogody. Jutro trzynaście stopni słońce, pogoda. A w niedzielę znowu deszcz i to duży deszcz. W poniedzieli też tak w kratkę miała być pogoda. No trzeba zebrać i tyle, i żeby było z głowy. Jaka jest, taka jest, trzeba zebrać i, i zakończyć sezon sianokosów na ten rok. Drugi dzień zbierania, my jeszcze walczymy, kurde. No fakt, że jest trochę kilometrów tutaj do zrobienia. Sześć przyczep tutaj sprzedałem blisko w miarę. No i będzie na pewno jeszcze trzynaście. Pewnie czternaście. Do zawiezienia właśnie tam dalej było. W sumie jeszcze chyba ze trzy. Do tych... Yy, kurczę.
No tutaj zacienione miejsce takie i ta trawa nie przeschła dzisiaj za dużo. Damy na automat. Nie spodziewałem się, że aż dwadzieścia może być przyczep. Liczyłem może piętnaście, może, może siedemnaście to góra. A tu będzie pewnie za dwadzieścia. Ta trawa naprawdę taka, kurczę, masywna jest strasznie. Bo druga, trzecia to jest drobna. A tutaj wałki takie nie za duże, ale ona jest bardzo masywna. Te liście dosyć szerokie i, i jest plon naprawdę. Jak na czwartą to nie wiem, czy kiedykolwiek, może w tamtym roku, żeby taka czwarta trawa była. No nic, tylko się cieszyć. I wiadomo, jej tutaj nie przesuszymy, to i tych przyczep trochę więcej jednak jest. Kurde, będą jeszcze dwie przyczepy, no, czyli będzie tam sześć i tu czternaście. No i tutaj te czternaście to trochę dalej do zawiezienia i się schodzi. I tylko te sprzęgło staje. Tylko chyba tutaj, tak, bo tu zacienione. No także działamy dzisiaj. Tu od nas nie wiem, czy skończymy wozić. Teraz przywiozę i pewnie będę zbierał tam na miejscu. Nie wiem, chyba że później jeszcze w nocy tutaj po te dwie się przyjedzie. No dzisiaj piątek, to na spokojnie, jutro pogoda, w sobotę, jutro się skończy, ale jutro się jeszcze nie wiem, czy do obiadu wyrobimy. Jest tego towaru, no i nie pogoni. Żeby jeszcze tej gorzowskiej było tyle, co w tamtym roku. By było jeszcze, jeszcze więcej.